Siemka, z tej strony Matizi i witam Was w recenzji takiej kostki maluśkiej. To, jak widać, jest mała. Można kupić ją w takich kulkach. Już wam pokazuję, w takich automatach. W takiej kulce. Kostka rusza się tak sobie. Nie najgorzej. Jest mała, w sam raz może zmieści się do piórnika. Tak, i pudełko już pokazałem. Porównamy do takiej kostki 1 na 1 wielkość. Teraz do 2 na 2. Jeden klocek, jedna. Dokładnie teraz jakby to powiedzieć, 1 piąta, szósta. A do 3 na 3 to jest półtora klocka. Czyli dwie klocki by się dwie kostki by się zmieściły na taką. Naklejki są w takim nie za dobrym stanie, jak widać. Naklejki nie za dobry stan. Widać troszkę poprzeklejane. Cóż, kostka mi się podoba, można ją sobie układać na lekcji. No, tylko trzeba tak ruszać, jeszcze jest niewyrobiona, bo dopiero kupiłem. Może się kiedyś wyrobi. Klocków nie będę pokazywał, bo nie chcę, żeby się zaraz zepsuła. Ale są podobne do budowy takich kostek tanich. Także co? To byłoby na tyle. Kostkę <laughs> polecam. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć.